On będzie troszeczkę inny w Gorzowie, z racji tego, że więcej od czasu, od stycznia, od roku do czasu mamy trochę więcej materiału. Inna przestrzeń, inny rozmiar widowni, ale to będzie to.
Ale 3 godziny, tak? Czy nie?
Tak.
Czy krócej?
Nie, 3 godziny.
Znaczy z bisami, żeby to było jasne.
Rozumiem.
Myślę, że z żywego koncertu 2 godziny 20 minut plus.
Nigdy to się nie udaje. Zawsze jest dłużej.
Chciałabym zapytać, czy ze znawców muzyki klasycznej, uznanych w tym kraju, ktoś był na waszym koncercie, widział i wypowiedział jakieś słowa recenzji?
No Waldek i Benek. No.
Tak, no i przychodzimy na nasze koncerty.
Na pewno. Ze znanych mi znawców muzyki klasycznej to najczęściej Waldek bywa. No.
Mówiąc szczerze, staram się przekraczać takie ustalone granice pomiędzy mury, pomiędzy różnymi rodzajami muzyki. Ale mi to strasznie ująć słowo, bo ja jestem mało zdolny literacko, ale chodzi o to, że znawcy muzyki klasycznej mogą czuć się oszukani. Mówię o fachowcach. O fachowcach.
Dlatego pytam, bo tutaj chodzi o pewną grupę ludzi, odbiorców.
Tak.
Mamy, Państwo doskonale wiecie, że mamy takich odbiorców muzyki klasycznej absolutnie, jak to się mówi, restrykcyjnych, tak?
Właśnie. Oni są restrykcyjni i ta restrykcyjność im samym się chyba bardzo podoba.
Klasyka i nic więcej, tak?
To znaczy uważają ją w sobie za trwałą wartość, która odróżnia ich od reszty społeczeństwa, które uważają za głupsze, ponieważ nie interesuje się tym skomplikowanym niezwykle dziełem, które oni jako jedni z nielicznych potrafią smakować.
Coś w tym jest.
Otóż oni poczują się oszukani prawdopodobnie, ponieważ my jesteśmy amoralni w traktowaniu muzyki, ponieważ się muzyki nie boimy. My jesteśmy z tego świata, więc nie musimy niczego podkreślać. Dla nas zestawienie Wagnera i muzyki heavy metalowej nie ma żadnego problemu.
Znaczy dla nas muzyka jest pretekstem do budowania emocji różnych, które chcemy przekazać na scenie i ponieważ jest tylko pretekstem, traktujemy ją z pewną dezynwolturą i
Tych pytań.
I co?
absolutnie, no nie chcę powiedzieć, że bez szacunku, bo z pełnym szacunkiem, ale bez kompleksów.
Coś się tam
Ale wie pani co, ja nie wiem, czy nie jest istotniejsze, przepraszam, że, ale najczęściej spotykamy się z takimi opiniami u nas na stronie czy w spotkaniach z ludźmi, którzy będąc na naszych koncertach czy widowiskach mieli pierwszy raz do czynienia, w życiu do czynienia z czymkolwiek, z jakimkolwiek motywem klasycznym.
Oni są tutaj. No dobra.
Pierwszy raz.
Nie, mi tylko o trójkę chodzi.
Nie deklarują, że będą potem chodzić do filharmonii. Niektórzy próbowali, ale już więcej nie pójdą. Ale mamy takie poczucie, że w jakimś sensie jakąś misję spełniamy, bo poszerzamy krąg odbiorców dobrej muzyki.
No dobra, ona po południu nie mogą się umówić.
Bo to nie chodzi o to, żeby zagrać od początku do końca 9. symfonię Beethovena, bo nie mam takich ambicji. Są setki orkiestr, które tak grają i określona grupa ludzi, która przychodzi na to.
To znaczy tak bardzo to trzeba, tak bardzo to nie, czy w tygodniu jest możliwy wywiad,
Ale te motywy z muzyki klasycznej, które koledzy proponują i które gramy, są porywające i tak naprawdę widz, który przychodzi na 3 godziny, nie ma szansy ich gdziekolwiek indziej usłyszeć. Tak wykonanych.
Znaczy, to znaczy zainteresowanie muzyką klasyczną jest szczere, to zadajmy sobie pytanie. Nawet powiedzmy elita intelektualna, która zgromadziła się w tym pokoju. No kto z Państwa z absolutną radością i pewnością siebie pójdzie na koncert, gdzie jest Symfonia Brucknera i drugi koncert Szostakowicza wiolonczelowy?
Brucknera na przykład.
Bo ja będę się męczył, jak na to pójdę. No szczerze.
Czy jest jakaś taka misja edukacyjna? Bo ja szczerze mówiąc panów o to podejrzewałam, że to takie sączenie delikatnie.
Tak, taki jest zamiar. Tak.
A co jest takiego złego? Trochę do pana piję, dlatego że ja się uczyłam historii muzyki z kaset, na których pan prezentował kolejne <laughs> epoki. Co jest takiego złego?
Cholera.
<laughs> Polecam państwu ten materiał. To mają ośrodki metodyczne, podejrzewam. Co jest takiego złego w edukacji muzycznej w tej chwili? Macie państwo, panowie macie przecież świadomość, jak to wygląda. Co jest takiego złego, że się nie przekłada na to, że nikt nie chce chodzić do filharmonii, że muzykę klasyczną trzeba obudować w taki dowcip, żeby ona była bardziej znośna.
Nie, nie, nie.
Ja mam przykład w domu, bo mam syna, który jeszcze chodzi do szkoły i on, mimo że w domu dzieci i wszyscy mają kontakt, mieli jakiś związek z muzyką, chociażby przez to, co ja robię, to on na te zajęcia w szkole przychodzi z niechęcią.
No.
Dlatego, że on nie chce się uczyć nutek, nie chce się uczyć grać na flecie, a do tego jest właściwie, do tego sprowadza się program nauki w szkole podstawowej, ogólnokształcącej, nie mówię o szkołach, o szkole muzycznej. No, on nie chce tego robić. Dla niego uczenie się nutek jest stratą czasu, bo on nie widzi potrzeby tego. Jest w pierwszej klasie gimnazjum w tej chwili. Czy on nie powinien posłuchać na lekcji muzyki Gershwina, muzyki, no po prostu słuchać, śpiewać, może wykonywać w jakichś najprostszych formach, jakiejś prostej działalności muzycznej się uczyć, a nie nutek, które mu się do niczego nie przydadzą, a tylko zniechęcają. Może tu tkwi problem właśnie w takiej edukacji.
Czyli śmiało można wziąć gimnazjalistę opornego za rękę i przyprowadzić na wasz koncert.
Przychodzą.
Przychodzą.
Czego?
Przychodzą gromadnie. To mnóstwo młodzieży przychodzi na nasze koncerty, mam z dziećmi, całych rodzin, bo to jest bardzo familijne przedsięwzięcie.
I niedozwolone od lat 18.
Nie, nie, oczywiście. I wychodzą z taką szczerą, szczerą miłością do muzyki po prostu. Do przygody muzycznej, tak to można nazwać.
Znaczy widzą na scenie muzycznych rozrabiaków, tak powiem. I to ich uspokaja, że widzą, nie tylko im wolno rozrabiać, bo...
Konkurencji.
No, my to sprawdziliśmy dawno. Ludzie tak naprawdę, tak jak żyjemy, no, mamy swoje schematyczne myślenia. My również, w innych dziedzinach, nie muzycznych, bo w muzyce jesteśmy głęboko, ale jak coś nam się z czymś kojarzy i wiemy, że takie ma być. I jeżeli takie nie jest, przekracza granicę, to się strasznie dziwimy. I być może nasza publiczność, która nas jeszcze nie zna, albo zna nas wyłącznie z telewizji, to może być zaszokowana naszą dezynwolturą. Dezynwolturą w traktowaniu tej niezwykle poważnej muzyki czasami.
Na scenie jest 19 muzyków. Mały skład, taki jak pojedyncze instrumenty normalnej wielkiej orkiestry symfonicznej. Muzyków nieprawdopodobnie utalentowanych. To są wybitni muzycy. <clears throat> Jak Państwo przyjdziecie i usłyszycie wykonanie Carmina Burana w wersji instrumentacyjnej Bernarda, brzmi to jak pełna orkiestra symfoniczna i to naprawdę stuosobowa. No, można w to nie wierzyć, ale usłyszycie Państwo, zobaczcie na własne oczy. Widzowie podejrzewają, że my to gramy z playbacku, my to wszystko robimy na żywo.
Wielokrotnie się spotykamy z tym, że ludzie myślą, że to jest playback.
Wszystko robimy na żywo. Na tym polega ta niezwykłość tego przedsięwzięcia.
Nie, niezwykłość polega na tym, że jak Carmina Burana ma zdaje się tu być u Państwa. No właśnie. I teraz powiedzmy, że jestem sobie taką publicznością. Jestem porządnym człowiekiem, załóżmy, który nie zna się na muzyce. Na muzyce. Widzę Carmina Burana, no to przecież wszyscy wiedzą, że to się zaczyna tym niezwykłym O Fortuna na początku i będzie wzruszenie i groza i wspaniale. No i rzeczywiście przychodzę i mam to, dostaję to. Przychodzimy na koncert Filharmonii Dowcipu i nagle odpowiednim tekstem, zabiegami różnymi wprowadzami ten sam utwór. Zaczyna się, aranżment jest rzeczywiście taki, że tak te dźwięki są postawiane, że imitują brzmienie pełnej orkiestry. Zaczyna się, jest dokładnie to, co ma być, ale w pewnym momencie, w którym czujemy, że już się umysł nam nasycił, to przechodzi, o dziwo, w Bohemian Rhapsody zespołu Queen. Wydawałoby się, że to jest niemożliwe, a właśnie idealnie przechodzi. I kiedy muzyka zespołu Queen osiąga słowa Mamma Mia, przechodzi w Mamma Mia zespołu ABBA. I ci sami wykonawcy, którzy byli nagle w innym świecie, są w innym świecie i są w kolejnym świecie. Także to wszystko jest coś takiego, że publiczność nie ma szans, jak to powiedzieć, swobodnie wyłączyć jedną półkulę po to, żeby
Tylko słuchać.
tylko słuchać.
To jeszcze proszę o dwa konkrety.
Nie ma szans.
Ile tych koncertów, projektów zagraliście po kongresówce i ile osób wysłuchało tych koncertów?
Kilkanaście tysięcy. Znaczy, była cała taka trasa jesienna, która była trasą przygotowującą nas do kongresowej.
Ile? Mhm.
I tam, no co był Teatr Wielki w Łodzi, w Poznaniu, no w Bydgoszczy, no wszystkie te wszystkie, Wszystkie te topowe sale w Polsce, no i tam były absolutnie pełne.
Filharmonia Filharmonia Bałtycka, Dom Muzyki Tańca w Zabrzu, w każdym razie duże sale, to jest najmniejsze miasto.
Tam były jakby totalne komplety.
Mhm.
Tam było około 12 tysięcy widzów.
Mhm.
W Kongresowej no pełna sala, czyli około 3 tysięcy widzów. Potem zagraliśmy jeszcze dwa koncerty na festiwalu w Nowym Sączu. Jeszcze w jednym miejscu, nie. I w Teatr Muzyki i Tańca w Zabrze też była totalnie wypełniona sala po brzegi. Czyli no, około 20 tysięcy widzów było tego projektu, który ten projekt widzieli.
O, jeszcze raz.
A dobrze myślimy, że w plenerze jakby to się po raz pierwszy odbędzie?
To jest pierwszy raz. Dlatego nazwaliśmy to, że to jest premiera koncertowa Live In i mamy ogromnego stracha przed tym przedsięwzięciem, bo to będzie nasz pierwszy kontakt, poza kontaktem, który mieliśmy z widownią amfiteatralną w Mrągowie, prawda, Waldku? W Mrągowie, tak.
Tak.
Tak, w ubiegłym latem ubiegłego roku.
Kilka razy pod rząd.
No nie, no to już był, to już był początek, pierwszym kontaktem, bo pierwszy kontakt nasz z amfiteatrem był taki, że po prostu weszliśmy na miękkich nogach, a widzowie nas stamtąd wynieśli w jakiejś euforii.
Ostatni.
<clears throat> Bo się tak baliśmy, a potem się jakby udało.
Jest to nagrane, ale ostatni koncert się kończy tak, to było chyba pierwszy raz w Mrągowie, czyli kończy się tak, że 20 minut publiczność stoi i skanduje dziękujemy. Po prostu ludzie podobnie poczuli się, że nikt ich nie robi w balona, mówiąc kolokwialnie.
Nie oszukuję.
Naprawdę daliśmy się wszystko i daliśmy utwory skomplikowane, które zmuszały ludzi do myślenia. A nie, my się nie mizdrzymy, znaczy nie podlizujemy się publiczności, najwyżej ją denerwujemy.
Także to jest absolutna premiera koncertowa.
A jak się sami denerwujemy, to...
To jest absolutna premiera koncertowa i plenerowa i mamy naprawdę strasznego pietra przed tym przedsięwzięciem. Znaczy wiemy, że jak już zaczniemy i będą widzowie, to wszyscy będą bardzo zadowoleni, jak to się skończy, bo mamy to doświadczenia, ale jednak mamy pietra.
No to jakby w to wierzymy, że panowie sprostacie i w ogóle, tylko plener ma swoje prawa, a orkiestra klasyczna, prawda, instrumenty klasyczne, no to wszystko się może zdarzyć tak naprawdę, bo <laughs> nie, zaplanowane jest.
Nie, nie, tu zdarzy się może tylko tyle, że może się zdarzyć... Nie, mamy technicznie mamy opanowane bardzo to. Mamy...
My to mamy w 100% technicznie opanowane. Czy chodziło o brzmienia?
Tak? Tak, na przykład.
Nie.
Znaczy...
Ale mieliśmy tutaj orkiestrę klasyczną i
Aha. Czyli tego też jakby nie...
Ale to
absolutnie
Nie,
co my
brzmienie jest
to są...
proponujemy,
doskonałe.
To nie jest orkiestra klasyczna.
to nie jest orkiestra klasyczna.
U nas jest 19 muzyków. Każdy instrument jest z wyjątkiem smyczków reprezentowany przez jednego wykonawcę, czyli mamy jeden klarnet, jeden obój, wszystko jest pojedyncze i każdy ma własny mikrofon.
Pojedyncze drzewo, pojedynczą.
I
Rozumiem, czyli tutaj
człowiek przy...
To nie jest tak jak koncert ogródkowy,
typowy, tak?
Tak, że się wstawi parę mikrofonów, to brzmi mniej więcej.
typowo ogródkowy, że trzy mikrofony pojemnościowe i coś.
No zabrzmi idealnie.
Czyli wykonanie dostosowane do potrzeb estradowych.
Facet wyłącza to, włącza w odpowiednim momencie.
Absolutnie.
Absolutnie, no nie, tutaj jest cała nieprawdopodobnie skomplikowana technologia dźwiękowa.
Niesłychanie.
Tak.
Niesłychanie, to znaczy my nie jesteśmy w stanie wykonać tego koncertu bez naszego reżysera dźwięku.
Jedynego, którego mamy.
Jedynego w Polsce i w tej części, w Europie.
Jak go nie ma, to leżymy.
To tutaj w